Jest tak pyszna, że możemy ją jeść na okrągło. Pyszna sałatka, którą zrobisz w kilka minut. Sałatka, która poprawia metabolizm, dostarcza nam wielu cennych składników, przede wszystkim witaminy i minerały. Jemy i chudniemy. Jak zrobić tą pyszną sałatkę, to link na tą sałatkę zostawiam Wam w opisie tego filmu. Przekierowuję Was na kanał Perfect Recipes, to jest mój kanał w języku angielskim, kanał, który otworzyłam tutaj we Włoszech. A teraz mój mąż powie Wam, jak smakuje.
Mmm. Buonissimo. Buonissimo. Mmm. Buonissimo.
Jak słyszeliście, sałatka jest przepyszna, po włosku buonissimo znaczy bardzo pyszna, dobra.
Mm.
Zapraszam Was do subskrybowania moich kanałów.
Che buono.
Linki na te kanały zostawiam Wam w opisie tego filmu. Wszystkim widzom nowym i starym przypomnę, że ja już teraz na kanał Mangiare u Ewki nie nagrywam specjalnie przepisów, tylko nagrywam na moje nowe kanały. Zapraszam tam. Ciao!